W Akademii Ateneum w Gdańsku powstała filologia szwedzka. Jest to kierunek inny, nie jest do końca tylko humanistyczny, ale również uczymy, jak funkcjonuje szwedzki rynek, jak zorganizowane jest szwedzkie państwo. Mamy takie przedmioty jak współczesna Szwecja, mamy taki przedmiot jak media szwedzkie, ale również są też elementy i prawa handlowego, jak również różnego rodzaju informacje dotyczące instytucji działających w Szwecji. Polsko-Szwedzka Izba Gospodarcza bardzo chętnie przyjmuje na praktyki studentów. W zeszłym roku było ich kilkoro. Powstawał wówczas bardzo rzeczowy i cykliczny newsletter, który mówił o Szwecji, o tym, jak Szwecja funkcjonuje, o gospodarce szwedzkiej przede wszystkim. Ale mamy też wielką przyjemność współpracować ze Szwedzkim Instytutem. Jest to organizacja szwedzka, która wspiera uczelnie poza granicami Szwecji, które właśnie uczą języka szwedzkiego. Mamy szczęście, że podczas tych trzech lat oferujemy studentom bardzo dużo godzin języka szwedzkiego. Jest to kilkanaście godzin w tygodniu. Nie ma chyba żadnej innej uczelni, która mogłaby z nami konkurować. Także podstawy możliwości są. Oczywiście jest to krótki czas, bo sama pamiętając, jak to było, już byłam na piątym roku skandynawistyki Uniwersytetu Gdańskiego, studenci oczywiście mają pewnego rodzaju tremę przed taką pracą, którą trzeba napisać w języku szwedzkim. Ale ja osobiście czytałam kilka już gotowych prac po egzaminach licencjackich i muszę powiedzieć, że niektóre z nich to pretendują do prac magisterskich. Powiem coś po szwedzku, ale przedtem przetłumaczę. Proszę Państwa, jeżeli chcecie dowiedzieć się dużo na temat Szwecji, poznać język szwedzki i poznać pasjonatów, którzy są dydaktykami w Akademii Ateneum w Gdańsku, to zapraszamy do nas. Till er alla som vill lära känna Sverige och vill läsa svenska och träffa de människor som verkligen älskar Sverige, så välkomna till Ateneum Akademin i Gdańsk. Magdalena Pramfelt, honorowy konsul generalny Szwecji w Gdańsku, prezes Polsko-Szwedzkiej Izby Gospodarczej, jak również dydaktyk Akademii Ateneum. Filologia szwedzka.